Cześć! Przedstawię Wam tutaj układ do odczytu pilota na układzie H C S. Układ jest bardzo prosty. Jest to, zaraz momencik pokażę Wam tutaj na układzie, o, słabo widać, P I L szesnaście F czternaście pięćdziesiąt pięć. Zaraz pokażę, o co konkretnie chodzi. Płytka wygląda tak, jest uniwersalna do różnych projektów. Podłączmy ją. Dobra, działa. Tu mamy oryginalnego pilota firmy Nice. To jest chyba, chyba Smilo, tak mi się wydaje. Jak widzimy, odczyt jest. Za każdym przyciśnięciem przycisku kod się zmienia. Teraz pokażę Wam jakiś, tu jest też chińska jakaś podróba za dwadzieścia czy piętnaście złotych. Też działa. Tu mamy, widać, w jednym przycisku po-, połączone dwa, w czwórce nawet trzy są. No okej. Teraz tak, pokażę Wam też, tu bateria jest ok. Podłączę jeden tu na zasilaczu, dam trzy, trzy wolta. Jak widzimy, słaba bateria. Zwiększymy zasilanie do ośmiu woltów. Bateria OK. Jest też edytor kodu, gdzie możemy zapisywać kod, jakiś sobie chcemy, razem z, z opisami. Tu dam jakieś tam przykłady, akurat przycisków samych. Możemy też porównać sobie kody, tak chciał klient, w sumie to nie wiem po co, no ale klient nasz pan. Jest porównanie kodów i, i opisów. Też chciał w połączenie ze sztuczną inteligencją, ale nie wiem, czy to wykorzystuję, zaraz sprawdzimy. Momencik. Oj, a nie, jest, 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 czyli jakieś tokeny ma tutaj, widzę. Ale po co to? Nie wiem, nie wiem. Miało być, jest. To tak wy-, wygląda. <clears throat> Tutaj jest też opis. Też stawię to na elektrodę. Jak działa układ H C S, jak to wszystko się koduje, rozkodowywuje.
i tak dalej. Kod był brany, zaraz pokażę, stąd też będzie na elektrodzie. Kopiujemy to, działa, przynajmniej mi zadziałało za pierwszym razem. Tu jest kod, o, akurat kod w C jest, także polecam. Wszystko będzie dostępne na elektrodzie, w razie jakichkolwiek pytań proszę pytać. Niestety no klient, kurde, niestety no klienci nie, nie chcą udostępniać kodu, w sumie się nie dziwię, bo za to płacą, ale udostępnię hex. To akurat mam na to pozwolenie. Dobrze, dziękuję bardzo i pozdrawiam.